Wyobraź sobie ciche włoskie wzgórze o świcie. Mgła jeszcze trzyma się traw, jakby nie chciała ustąpić nadchodzącemu dniu. Nad doliną rzeki Liri powoli budzi się światło, muskając kamienne tarasy i ruiny dawnego klasztoru benedyktynów. Pod nim, równo, niemal aż do horyzontu ciągną się białe krzyże. Na nich polskie nazwiska. Nad cmentarzem wyryto słowa, które brzmią jak przysięga i wyrzut jednocześnie. Oddali swe życie za naszą i waszą wolność. To tutaj, na tym spokojnym dziś zboczu, rozegrała się jedna z najbardziej dramatycznych opowieści polskiego oręża. A wszystko zaczęło się od śmiechu. Bo Niemcy śmiali się głośno. Kiedy mówiono im o Polakach walczących u boku aliantów, wzruszali ramionami. Armia bez państwa, powtarzano z kpiną. Jak mogą być groźni żołnierze, których ojczyzna rozdarta jest między okupacją niemiecką a sowiecką, których rząd działa na emigracji, a granice istnieją już tylko na starych mapach i w pamięci? W oczach wielu była to armia wygnańców, ludzie bez domu, bez przyszłości, z przeszłością złamaną więzieniami, łagrami, zesłaniem gdzieś w głąb nieludzkiej ziemi. Na papierze wyglądało to jak słabość, w praktyce okazało się ich największą siłą. Zanim na zboczach Monte Cassino zabrzmiało polskie naprzód, minęły długie miesiące krwawej, mozolnej kampanii we Włoszech. Bitwa o Monte Cassino była częścią wielkiej włoskiej operacji aliantów i trwała od 17 stycznia do 19 maja roku 1944. Celem było jedno – przełamać potężną niemiecką linię obronną, zwaną linią Gustawa. Ta linia, zbudowana z bunkrów, stanowisk ogniowych i pól minowych, blokowała drogę na Rzym, zamykając aliantom przejście przez dolinę rzeki Liri i prowadzącą nią strategiczną szosę numer 6. Każdy kilometr, każdy pagórek na tej linii miał swoją cenę, liczony był w ludzkich życiach. Dowódcą niemieckich wojsk w tym rejonie był feldmarszałek Albert Kesselring. Dla niego Apeniny, strome, skaliste zbocza i średniowieczny klasztor na szczycie były wymarzonym bastionem. Wysokie kamieniste stoki wzgórza Monte Cassino, a na ich koronie klasztor benedyktyński, miejsce modlitwy, pracy i ciszy, stały się sercem niemieckiej obrony. Niemcy wyprowadzili z klasztoru zakonników oficjalnie po to, by nie narażać ich na niebezpieczeństwo, ale okolice budowli włączyli w system umocnień. Ruiny, tarasy i mury wokół klasztoru dawały im znakomite pozycje obserwacyjne i ogniowe. Z góry widzieli wszystko. Ruch w dolinie, kolumny pojazdów, każdy oddział, który ośmielił się ruszyć w górę.
Zanim pojawili się tam Polacy, alianci już 3 razy próbowali złamać ten niemiecki bastion. Brytyjskie oddziały, amerykańskie jednostki, żołnierze francuscy i nowozelandzcy uderzali na Monte Cassino w 3 dużych szturmach. Każdy z nich przyniósł ogromne straty i tylko niewielkie zdobycze terenowe. Żołnierze ginęli na stokach, które następnego dnia znów przechodziły w ręce Niemców. W dolinach szpitale polowe wypełniały się rannymi, a raporty brzmiały tak samo. Wielkie poświęcenie, niewielki postęp. Gdzieś w cieniu tych dramatów rodziło się przekonanie, że być może to wzgórze jest nie do zdobycia. Wtedy na horyzoncie pojawia się Drugi Korpus Polski. Drugi Korpus Polski był inny niż większość armii tej wojny. Powstał z żołnierzy tzw. Armii Andersa, w większości polskich obywateli, którzy wcześniej więzieni byli w sowieckich łagrach i więzieniach lub zsyłani w głąb Związku Sowieckiego. Tych ludzi łączyło jedno. Zostali wyrwani z domów, oderwani od rodzin, skazani na zapomnienie. Przetrwali nieludzkie warunki tylko dzięki uporowi i wierze, że kiedyś jeszcze przydadzą się Polsce. Ich droga na zachód zaczęła się od politycznego dokumentu, który dla większości świata był tylko kolejną umową, a dla nich biletem z piekła. Po układzie Sikorski-Majski zawartym w roku 1941 generał Władysław Anders mógł zacząć tworzyć polską armię na wschodzie. Anders, sam więziony wcześniej przez Sowietów, wyruszył w tournée po obozach, więzieniach, rozsianych po bezkresach Związku Sowieckiego. Zbierał ludzi, których inni dawno spisali na straty. Chudych, wyniszczonych, ubranych w łachmany, ale z orłem w sercu. Nawet jeśli tego orła ktoś zdążył im już bezlitośnie wypruć z czapek i mundurów. Z tych ludzi powstała armia. Nie miała państwa, miała tylko dowódcę i wspomnienie ojczyzny. I to wystarczyło. Ta armia została następnie wyprowadzona z sowieckiej ziemi. Przez irańskie pustynie, przez kraje Bliskiego Wschodu, Drugi Korpus Polski trafił w końcu na śródziemnomorski teatr działań wojennych. Żołnierze, którzy jeszcze niedawno wydobywali węgiel w Workucie albo wycinali tajgę gdzieś na Kołymie, teraz patrzyli na lazurowe morze i śródziemnomorskie słońce. Nikt z nich nie przypuszczał, że ich najważniejsza bitwa rozegra się na niewielkim skrawku włoskiej ziemi, pod klasztorem, o którym wcześniej mało kto słyszał. W skład drugiego Korpusu Polskiego wchodziła m.in. 3. Karpacka Dywizja Strzelców, 5. Kresowa Dywizja Piechoty, 12. Pułk Ułanów Podolskich, a także jednostki artylerii, saperów, czołgów i liczne formacje pomocnicze.
W Italii drugi korpus liczył około 47 tysięcy żołnierzy. Dysponował około 11,5 tysiącami pojazdów oraz prawie 600 działami i moździerzami. Był dobrze zmotoryzowany, ale słabo przystosowany do walki w wysokich górach. Ich siłą miało być manewrowanie, szybkość, współdziałanie broni. Tymczasem pod Monte Cassino czekały ich strome, kamieniste ściany i walka o każdy głaz. Przerzut drugiego korpusu na Półwysep Apeniński trwał długo. Rozpoczął się 15 grudnia roku 1943 i zakończył dopiero w połowie kwietnia roku 1944. Kiedy Polacy zeszli z transportowców, zobaczyli kraj wyniszczony wojną, ale wciąż piękny. Oliwne gaje, wąskie dróżki, kamienne miasteczka przyklejone do zboczy, a nad tym wszystkim górujące wzgórze, na którego szczycie wciąż widać było sylwetkę klasztoru. Na mapach sztabowych nosił nazwę Monte Cassino. Wkrótce ta nazwa miała zostać wypalona w pamięci całego narodu. W chwili, gdy Polacy przygotowywali się do walki, okolice Monte Cassino były już kompletnie zniszczone wcześniejszymi bitwami. Cały rejon stał się gęstą siecią okopów, schronów, jaskiń i punktów ogniowych, wykorzystujących skalisty teren i ruiny poprzednich starć. Niemcy zmienili zbocza góry w kamienny labirynt. Doświadczony żołnierz mógł z jednego głazu prowadzić ogień, schować się, zmienić pozycję i znów zniknąć. Dla atakującego każdy krok naprzód oznaczał wyjście pod lufę, której istnienia nawet nie podejrzewał. Do tego dochodziła aura miejsca, klasztor, wieki modlitwy, teraz otoczony pierścieniem śmierci. Wszystko to składało się na scenerię, w której alianci mieli spróbować jeszcze raz. Kiedy zapadła decyzja, że drugi Korpus Polski weźmie udział w kolejnym rozstrzygającym ataku, w niemieckich sztabach nie brakowało drwiących uśmiechów. Polacy, ci od Andersa, armia wygnańców, bez własnego państwa, z obcymi naszywkami na rękawach? Włoskie wzgórza już widziały, jak takie ambicje kończą się w ciszy. Nikt jeszcze nie wiedział, że tym razem to właśnie ci żołnierze sprawią, że śmiech zamieni się w milczenie. Jeśli ta historia poruszyła cię choć trochę, zostaw ślad po sobie. To pomaga nam opowiadać kolejne zapomniane losy. Dla tych, którzy wciąż wierzą, że pamięć ma znaczenie, kliknij subskrypcję. Wracamy do historii, o których inni milczą. Decydujący etap polskiego udziału w bitwie zaczął się nocą z 11 na 12 maja roku 1944.
Nad doliną zapadła gęsta, lepka ciemność. Żołnierze siedzieli w okopach, wśród skrzyń z amunicją i splątanych kabli telefonicznych. W powietrzu wisiało napięcie tak gęste, że można było niemal je dotknąć. I wtedy odezwały się działa. Około 1000 alianckich armat rozpoczęło potężny ogień na niemieckie pozycje. Noc rozdarły błyski. Ziemia zaczęła drżeć. Huk był tak ogłuszający, że wielu żołnierzy czuło, jak rezonuje im w klatce piersiowej. To nie był zwykły ostrzał, to było wycie całego zgromadzonego tu Zachodu, który chciał wreszcie ruszyć naprzód. W tym samym czasie na odcinku brytyjskiej 8 Armii i amerykańskiej 5 Armii do natarcia szykowały się dwie polskie dywizje piechoty II Korpusu. Ich zadaniem było opanowanie kluczowych wysokości, m.in. wzgórza 593 i wzgórza 569. Te dwa punkty dominowały nad klasztorem i drogą w dolinie. Kto trzymał je w rękach, ten kontrolował całe pole bitwy. Polacy wiedzieli, że bez tych wzgórz Monte Cassino pozostanie niezdobyte. Wiedzieli też, że już próbowano. Wiedzieli, jak się to kończyło. Pierwszy szturm polskich oddziałów ruszył w nocy 12 maja. Gdy potężny ogień artylerii stopniowo cichł, oddziały ruszyły do przodu. W górę, po stromych, pooranych lejami zboczach, od kamienia do kamienia. Z początku panowała cisza, złudna, niepokojąca. Potem odezwały się niemieckie moździerze i działa. W jednej chwili zbocza wzgórza zamieniły się w grad odłamków i wybuchów. Żołnierze padali na ziemię, przywierali do skał, znów ruszali naprzód. Pod stopami osuwał się żwir. Dłonie ślizgały się po brudnych, ostrych głazach. Ktoś krzyczał, ktoś nawoływał swojego dowódcę, który już nie odpowiadał. Niemiecka artyleria i moździerze prowadziły ogień zaporowy z precyzją, którą dawały im tygodnie przygotowań i świetne rozpoznanie terenu. Polacy walczyli o każdy metr, ale ogień z góry był bezlitosny. Atak załamał się. Zatrzymał się na skalistych stokach, nie osiągając wszystkich wyznaczonych celów. Cena była straszna. Około 1000 poległych, rannych i zaginionych żołnierzy w ciągu zaledwie kilku godzin. Dla wielu był to pierwszy tak krwawy chrzest bojowy na włoskiej ziemi. Dla tych, którzy przeżyli, ta noc miała zostać z nimi na zawsze. Po pierwszych walkach Polakom udało się utrzymać część zboczy, ale główne cele pozostały poza zasięgiem. Niemcy prowadzili nieustanne kontrataki, wykorzystując lepszą znajomość terenu i przygotowane stanowiska ogniowe. Z ruin, z jaskiń, z niewidocznych dla oka załomów skał wychodzili nagle, uderzając precyzyjnie i szybko. Żołnierze drugiego korpusu trwali przy swoich pozycjach, często dosłownie przyklejeni do ziemi. Wiedzieli, że każdy cofnięty krok oddaje Niemcom to, co z takim trudem wyrwali z ich rąk.
W niemieckich raportach zaczęły pojawiać się słowa podziwu. Polacy walczyli zaciekle, nie ustępowali, atakowali ponownie tam, gdzie inni przestawali próbować. Śmiech, który towarzyszył hasłu „Armia bez państwa”, stawał się coraz cichszy. W tych najcięższych dniach ktoś napisał pieśń. Wśród wybuchów, w cieniu klasztoru, narodziły się czerwone maki na Monte Cassino. Utwór, który miał stać się jednym z najważniejszych polskich wojennych symboli. Nowy atak wyznaczono na 17 maja roku 1944 na wczesne godziny poranne. Czas do tego dnia wypełniały gorączkowe przygotowania, przegrupowania, naprawa sprzętu, uzupełnianie amunicji. Żołnierze łapali krótkie chwile snu, często siedząc w hełmach opartym o ścianę okopu. Nikt nie mówił tego głośno, ale wszyscy czuli, że zbliża się rozstrzygający moment. 17 maja o świcie znów odezwały się alianckie działa. Artyleryjskie przygotowanie trwało, gdy Polacy szykowali się do wyjścia z pozycji wyjściowych. Wreszcie udało się opanować wzgórze 593. Jeden z najważniejszych taktycznych punktów niemieckiej obrony Monte Cassino. Ten skalisty szczyt, do którego wcześniej bezskutecznie dobijały się fale alianckich ataków, znalazł się w polskich rękach. Gdzieś poniżej, w ruinach i lejkach po wybuchach, leżeli ci, którzy już nie zobaczą polskiej flagi na szczycie. Ich koledzy, stojąc na zdobytym wzgórzu, wiedzieli, komu zawdzięczają ten moment. Tej nocy niemieckie dowództwo musiało podjąć trudną decyzję. Rankiem 18 maja roku 1944 zapadła cisza inna niż wszystkie dotychczas. Nie było już tego charakterystycznego gwizdu pocisków, huków, wybuchów. Nad ruinami klasztoru unosił się dym, ale z jego wnętrza nie dochodził żaden odgłos życia. Wtedy w górę ruszył zwiadowczy patrol 12 Pułku Ułanów Podolskich. To nie byli już ułani z szablami, których wyobrażały sobie przedwojenne romantyczne obrazy. To byli zwiadowcy nowoczesnej wojny, zmęczeni, przybrudzeni, z karabinem w dłoni, z oczami czujnymi na każdy ruch. Wspinaczka była ostrożna, pełna napięcia. Każdy kamień mógł kryć minę, każdy załom muru, niemiecki karabin maszynowy. Ułani wchodzili po ruinach klasztoru, gotowi na ostatni, desperacki opór. Ale nikt nie strzelał. Kiedy weszli w środek zrujnowanego kompleksu, zobaczyli tylko porozrzucane skrzynie, ślady pośpiesznego odwrotu. Niemiecki garnizon opuścił pozycję. Polacy byli pierwsi. W tym momencie całe miesiące walk, setki godzin przygotowań, tysiące ludzkich tragedii skupiły się w jednym, krótkim geście. Na szczycie ruin klasztoru podniesiono najpierw biało-czerwony proporczyk pułkowy, a zaraz potem polską flagę. Otworzył aliantom drogę na Rzym, który został zajęty 4 czerwca roku 1944.
Walki o cały kompleks Monte Cassino trwały jeszcze do 31 maja, ale zdobycie klasztoru i okolicznych wysokości 18 maja w praktyce przesądziło o wyniku bitwy. To, co dla wielu wydawało się niemożliwe, żołnierze armii bez państwa zamienili w fakt. Cena tego zwycięstwa była jednak ogromna. Straty drugiego korpusu w bitwie o Monte Cassino były bardzo ciężkie. Około 923 poległych, ponad 90 zaginionych i prawie 3000 rannych żołnierzy. W liczbach niemieckie straty w tym rejonie oceniane są na około 1100 zabitych, rannych i zaginionych. Ale liczby, choć konieczne, nie oddają ciężaru tej ofiary. Każda z tych liczb to czyjś syn, mąż, ojciec, przyjaciel. Ktoś, kto pisał listy z frontu, kto marzył o powrocie do domu, kto myślał, że przeżyje jeszcze niejedno lato. Dziś wielu z nich spoczywa na polskim cmentarzu pod Monte Cassino. Na tym cmentarzu spoczywają setki poległych żołnierzy drugiego korpusu. Nad ich grobami wyryto słowa, które streszczają sens ich ofiary. Oddali swe życie za naszą i waszą wolność. To przesłanie, które przekracza granice. Walczyli nie tylko o Polskę, której zarys zginął pod okupacją. Walczyli o wolność Włoch, o wolność przyszłej Europy, o to, by świat nie zatrzasnął się na zawsze w ciemności totalitaryzmów. W polskiej świadomości bitwa o Monte Cassino stała się jednym z najważniejszych symboli żołnierskiego bohaterstwa podczas II wojny światowej. Do dziś jest jednym z najbardziej znanych epizodów polskiego udziału w zachodniej koalicji. Ale historia Monte Cassino nie kończy się na wzgórzu i klasztorze. W czasach Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej pamięć o tej bitwie była pełna sprzeczności. Armia Andersa, żołnierze drugiego korpusu byli traktowani przez komunistyczne władze jako armia rządu londyńskiego, niewygodna, niepasująca do oficjalnego mitu zwycięstwa. W podręcznikach pisano o nich mało, często z dystansem albo z przekąsem. A jednak w polskich domach, przy stołach, przy imieninach i rodzinnych spotkaniach opowieści o Monte Cassino wciąż krążyły. Przechodziły z ust do ust, z pokolenia na pokolenie, jak tajemny skarb, którego nikt nie może odebrać. Po upadku komunizmu Monte Cassino wróciło na należne mu miejsce w polskiej pamięci. Stało się jednym z centralnych punktów państwowych obchodów, tematem licznych publikacji Instytutu Pamięci Narodowej, stałym elementem szkolnych lekcji historii. Uczniowie słyszą o 17 stycznia i 19 maju roku 1944 o linii Gustawa, o wzgórzu 593, o biało-czerwonej fladze na ruinach klasztoru. Słyszą czerwone maki na Monte Cassino i może nie zawsze do końca rozumieją, jaką ceną okupiły one swój kolor.
Dopiero z czasem przychodzi świadomość, że ta pieśń to nie tylko melodia, to krzyk tamtego pokolenia. Do obrazu Monte Cassino na trwałe przylgnęła pieśń napisana w trakcie bitwy. Czerwone maki na Monte Cassino. Stała się jednym z najważniejszych polskich utworów wojennych i symbolem poświęcenia żołnierzy. Jej słowa, mówiące o makach, które zamiast rosy piły polską krew, do dziś potrafią ścisnąć gardło. To właśnie ta pieśń najlepiej oddaje, czym była ta bitwa. Nie tylko militarnym sukcesem, ale także wielką tragedią i ofiarą tych, którzy oddali wszystko, choć tak niewiele im potem dano. W polskim życiu publicznym często podkreśla się, że żołnierze drugiego korpusu walczyli jako armia bez państwa. Ich ojczyzna była podwójnie okupowana przez Niemców i Sowietów. Przyszły kształt Polski zależał od decyzji wielkich mocarstw zapadających w gabinetach z daleka od klasztornych ruin. Ci żołnierze przelewali krew za wolność Zachodu, ale nie mieli pewności, czy ta wolność dotknie także ich rodzinne miasta – Lwów, Wilno, Warszawę, Grodno. W ich marszu na Monte Cassino krył się tragiczny paradoks narodu, który umiał walczyć do końca, ale nie zawsze miał wpływ na to, jaka będzie nagroda. Mimo wkładu w zwycięstwo aliantów, wielu żołnierzy Andersa po wojnie nie zdecydowało się wrócić do Polski. Bali się represji władz komunistycznych. Wiedzieli, że mogą zostać uznani za podejrzanych, za wrogów nowego porządku. Osiedlali się więc w Wielkiej Brytanii, we Włoszech, w Kanadzie, w Australii. Tworzyli polskie parafie, gazety, chóry, ale na pytanie o Monte Cassino często odpowiadali krótko, uciekając w milczenie. Ci, którzy wrócili do kraju, nierzadko spotykali się z nadzorem służb bezpieczeństwa, z dyskryminacją, z pomijaniem przy awansach. Bohaterowie, którzy zdobyli jedno z najtrudniejszych wzgórz tej wojny, w powojennej rzeczywistości często musieli walczyć o zwykłą ludzką godność. Historycy podkreślają, że zwycięstwo drugiego korpusu pod Monte Cassino ma podwójne znaczenie. Z jednej strony było to militarne osiągnięcie najwyższej klasy, przełamanie potężnej linii obronnej, otwarcie drogi na Rzym, pokazanie, że nawet najtrudniejsze pozycje można zdobyć determinacją, planem i ofiarą. Z drugiej strony Monte Cassino symbolizuje tragiczny los narodu, który przelewał krew za wolność innych, a sam nie odzyskał pełnej suwerenności po zakończeniu wojny. To opowieść o wielkości i niesprawiedliwości, o dumie i bólu, o śmiechu, który na końcu zawsze zamienia się w milczenie.
Dziś, kiedy stoisz na cmentarzu pod Monte Cassino, widzisz równe rzędy krzyży i nazwiska, które brzmią jak mapa dawnej Rzeczypospolitej. Obok siebie leżą chłopcy z Kresów, z centralnej Polski, z gór i z nadmorskich miasteczek. Nad nimi wciąż górują ruiny klasztoru benedyktynów, a wokół w czerwcu naprawdę zakwitają maki. Wiatr unosi ich płatki, jakby chciał jeszcze raz opowiedzieć historię tych, którzy tu przyszli jako armia bez państwa, a wyszli jako legenda. Nie ma już śmiechu, którym niegdyś komentowano ich wysiłek. Została cisza. Cisza, w której słychać tylko oddech tych wzgórz i może gdzieś w oddali echo starej pieśni o czerwonych makach. Od ciebie zależy, czy ta cisza będzie ciszą zapomnienia, czy zadumy. Jeśli chcesz, by te głosy nie zamilkły, zostaw komentarz. To dzięki wam ta historia żyje dalej. Niech ta opowieść nie zniknie w ciszy. Subskrybuj, by pamięć nie zgasła. Dziękujemy, że słuchasz. Dla takich jak ty warto wracać do historii.